Wielu ludzi mówi, że być może z powodu tej, tej żałoby, z powodu tej traumy, niektórzy z nich mieli jakąś taką halucynację, a może tylko jeden, może tylko apostoł Piotr.
Tak, tak, tak. Halucynacje po pierwsze dotyczą zazwyczaj tylko jednej osoby, tak? Tylko jedna osoba jest uczestnikiem. Raczej trudno znaleźć przykłady zbiorowych halucynacji. I halucynacje często też dotyczą jednego zmysłu, tak? Albo to jest wzrok, albo to jest słuch, ale razem raczej nie. Trudno sobie wyobrazić, żeby właśnie pięciuset braci naraz doświadczyło.
Zbiorowej halucynacji.
<laughs> Tak, i tam jeszcze apostoł Paweł pisze, spośród których wielu nadal żyje, tak? Więc jakby to wskazuje na to, okej, można się ich zapytać. <laughs> Raczej też można jeszcze powiedzieć, że halucynacje nie przekonują człowieka o tym, że on powstał z martwych, tak? One mówią o tym, że o, zmarły mi się pokazał, tak? Ale nie, nie mówią, nie, nie, nie prowadzą człowieka do wniosku, nie? On, on jest, on żyje, tak? I jeszcze, mało tego, bo nie mamy tylko świadectwa Piotra czy apostołów, którzy byli z Jezusem za jego życia. Mamy również świadectwo Pawła Apostoła. To jest sceptyk, tak? To jest człowiek, który raczej sam z siebie takiej... Nie ma, nie ma jakby to powiedzieć, predyspozycji do tego, by taką halucynację mieć.
Tak, no właśnie, no bo ktoś mógłby zaargumentować, że oni bardzo wierzyli i bardzo chcieli, żeby to było prawdą.
Tak. Tak.
Cały odcinek znajdziesz na YouTubie.